Stoppelkamp. No, blisko do bramki i jest rzut wolny. Rozegranie rzutu wolnego. No takim strzałem na pewno nikogo nie zaskoczy.
Szkoda okazji, zmarnowany rzut wolny.
Zobaczmy to w powtórce. Świetne uderzenie, ale minimalnie niecelne. Tak, w powtórce widać, że dosłownie centymetrów zabrakło, żeby piłka wpadła do siatki. Shinji Kagawa. Jest zawodnik. Musi uderzenie w stronę bramki. No, piłka opuściła boisko, będziemy mieli rzut rożny. Kel. No, wyszedł mocno do góry, ale nie ma gola.
There will be at least 3 minutes of added time.
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. Ależ niesamowity atak obrońcy. Shinji Kagawa. Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela. Rozpoczną od rzutu wolnego.
To spotkanie kończy się wynikiem 2-0.
Ladies and gentlemen, a message from the police. They've asked us to say the northern route out of town is blocked and to use the ring road to find the quickest route
Koniec spotkania, wygrana i awans do kolejnej rundy. Twój komentarz.
Chyba bardziej im dzisiaj zależało na wygranej niż przeciwnikom.
home. Thank you.
Zagrali pewniej, szybciej, skuteczniej. Wygrali i to oni zagrają w kolejnej rundzie.